Hej, z tej strony Rost, a dzisiaj informacje na temat karnetu bojowego. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zachęcam was do wzięcia udziału w konkursie na pięć tysięcy sześćset fałdolców organizowanym wraz z MIIGAO. Aby wziąć udział, wystarczy nas subować oraz okazywać aktywność pod naszymi filmami, aż do końca ósmego sezonu. A teraz, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, ponieważ każdy jeden like zostawiony pod tym materiałem to jeden frag, jaki ustrzelicie podczas trwania tego sezonu. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do sedna tego materiału. Jak pewnie niektórzy z was wiedzą, obecnie dostaliśmy aż trzy style do postaci znajdujących się w naszym karnecie bojowym, a dokładniej do Skra, Grzechotnicy i Klucznika. Na chwilę obecną są one zablokowane i odblokować możemy je dopiero po wykonaniu wyzwań. W poprzednim ósmym sezonie, również przed jego samym końcem, otrzymaliśmy trzy style do postaci znajdujących się w naszym karnecie bojowym, a zaraz potem wyzwania umożliwiające nam odblokowanie właśnie styli. A do tego za wykonanie określonej ilości tych zadań otrzymywaliśmy doświadczenia, jakieś malowania, inne przedmioty oraz, co najważniejsze, darmowy karnet bojowy, na następny sezon oczywiście. W tym sezonie sytuacja ta zmierza w kierunku tego, aby się powtórzyć, jednak w plikach gry odkryto jeszcze opcję, że karnet bojowy będzie można podarować, przez co istnieje cień szansy, że sytuacja będzie podobna do tej z lotnią z okresu walentynkowego, a mianowicie po wykonaniu danych wyzwań otrzymamy karnet bojowy, którego nie będziemy mogli użyć, ale będziemy mogli wysłać znajomemu, przez co będziemy musieli dogadać się z jakimś kolegą, znajomym i powysyłać sobie karnety bojowe nawzajem. A wy co sądzicie o takiej możliwości? Dajcie znać o tym w komentarzu na dole tego materiału. Jeśli to, co mówię, sprawdziłoby się, to możemy spodziewać się wyzwań podobnych do tych z sezonu ósmego. Obecnie na internecie lata taki oto przeciek tych wyzwań, które moim zdaniem są całkiem proste do wykonania. A więc w tym filmie to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, pamiętajcie, aby napisać o tym w komentarzu na dole, a mówił do was Rost, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach. Hej!